Minecraft Hardcore, czyli seria, gdzie ja razem z Blazem gramy w Minecraft w trybie Hardcore, w którym ma się tylko jedno życie. Jeśli raz umrzemy, seria się kończy. Naszymi głównymi celami są zabić Ender Dragona, Withera, Wardena i pokonać raid na najwyższym poziomie. Czy nam się uda? Tego przekonać się oglądając całą serię. Miłego oglądania. Siema, z tej strony Klon. Yy, Jest to kontynuacja poprzedniego filmu, jaki był u Blaze'a, więc wpadajcie najpierw do niego, żebyście wiedzieli na bieżąco, żebyście po prostu byli, nie? Jest to drugi odcinek naszej serii Minecraft Hardcore. Jeśli chcecie oglądać poprzednie nasze, yy, jak to powiedzieć, poprzednie nasze jakby, no poprzednią naszą rozgrywkę, to wbijajcie na kanał Blaze'a, więc no. Yy, skończyliśmy, że wypłynęliśmy, wypłynęliśmy z, nas z naszej yy, tymczasowej wyspy i szukamy nowego lądu, żeby się osiedlić. No i no, no i płyniemy dalej.
No i siema. <laughs> Okej, no to płyniemy, co nie?
Dobra, yy...
Okej. Pyk. Dobra. Akurat najgorzej, że teraz noc jest, więc
No właśnie, noc przerąbane strasznie, no. Ale mobów tu jest.
no. Chyba się będzie robił za chwilę dzień, bo tak widzę, że jak t- ten księżyc tak spada na dół.
Yy, więc teraz właśnie, jak mówiłem, płyniemy na jakiś ląd stały, żeby tam się osiedlić. Wbijajcie oczywiście na kanał...
Najlepiej, żeby jakaś rzeczka była.
Wbijajcie, wbijajcie oczywiście na kanał Blaze'a, subskrybujcie go, bo po prostu jakby nie będziecie go subskrybować, to będziecie mieli jeden odcinek cały czas do tyłu. No.
No właśnie.
A jeśli chcecie oglądać serię w całości, to musicie subskrybować mój i jego kanał, żeby być na bieżąco z filmem. Z całą serią, oczywiście, Minecraft Hardcore. Planujemy Minecraft Hardcore jako dłuższą serię. Jeśli oczywiście... O, statek. Jeśli oczywiście nie umrzemy szybko.
O! No oczywiście nie.
O, emeraldy i, i żelazo.
Nie. Z tym może być różnie, czy zdąży.
No tak, tak. Dobra. Chodź tu, chodź tu.
Nie, bo musiałem sobie powietrze trochę złapać.
A. Dobra, dobra, no. Jeszcze wszystko. O, tu jest jeszcze coś.
O,
Map, mamy mapę jak coś. Dobra, ma, ma, mapę mamy, mamy... O kur, mamy mapę i papier.
Okej.
Już chyba wszystko, możesz wypływać. Dobra.
Ja bym się tutaj wszedł na ten ląd jak na razie.
Okej, no. Czemu sobie... Dobra, zrobię tak. Mm. No i dobra, jak na razie to jesteśmy... Najbardziej chcielibyśmy znaleźć wioskę, bo naszym jednym z naszych głównych celów jest... Yy... No, yy, przeje... rozwalenie rajdu na najwyższym poziomie. Więc musimy mieć tego wioskę.
Dokładnie.
Wioskę albo przemienić z, wi- z zombie villagera na villagera, ale chyba wioskę jest łatwiej znaleźć.
Wioska będzie o wiele łatwiej. Oj.
O, jesteśmy na, jesteśmy na sawannie.
Sytuacja. Chwilę, ja bym się zatrzymał, żeby se y, mięso ugotować, bo za chwilę będę miał przewaloną sytuację z tym życiem.
No tak, no. No.
Najbardziej stresuje mnie to właśnie te cele, żeby pokonać któregoś właśnie z tych, można powiedzieć, takich bossów z tej gry, bo kurde, one są trudne tak jakby, bo ten smok Endu to faktycznie tu możemy się na nim wywalić.
No tak.
Na Witherze, no na Witherze też, ale ja myślę, że z Witherem może być trochę łatwiej.
Naj... Ciężko może być z Wardenem też bardzo.
A Warden to w ogóle <laughs> będzie problem.
O, jest full... mam full armor w ogóle już.
Ty już masz całą zbroję?
No, chłopie.
Dobra, teraz to może chociaż zrobię... Na co mnie stać? O, stać mnie na hełm. To zrobimy hełm.
Jak na razie to nie musimy się martwić za bardzo o moby, bo jesteśmy, jest dzień i jesteśmy na sawannie. W sumie nie wiem, co zmienia, że jesteśmy na sawannie, ale dobra. Eee, też mogę, to już mogę wykopać.
No nic nie zmieniło się.
I możemy iść dalej. O, ale owiec, dobra, to będę miał już łóżko.
Jeszcze jedzenie w dodatku.
A sobie zrobię sobie nożyczki, żeby ich nie zabijać. Aha.
<laughs> Yy, coś.
Jest jakaś kopalnia, możemy tutaj zejść na chwilę.
Dobra. O kurde.
O.
Dobra. Sobie wezmę tutaj jakieś pochodnie, żeby oświetlić trochę drogę.
Właśnie mówiłem w samym odcinku, mówiłem, że nie oświetlam dlatego, że jak widzicie mam cały czas mam jasno, bo mam y, tekstur paka na Night Vision. I według mnie jest to pożyteczne.
W ogóle też mam dla widzów taką ciekawostkę, że chyba też to mówiłem w poprzednim filmie, że Minecraft Hardcore to już nagrywałem z tutaj moim kolegą na live'ie i to nawet oglądało dosyć dużo osób. I pamiętam właśnie też, że graliśmy później też Minecraft Hardcore z tymi osobami, które były na streamie, co nie?
No.
I, i to wyglądało w taki sposób, że wszyscy się tam bili, wszyscy się próbowali i po, powybijać po prostu i, i tak naprawdę to na tym <laughs> wyglądał to całe Minecraft Hardcore. No ale nawet śmiesznie było, pamiętam, że w ogóle też była sytuacja <laughs> dosyć śmieszna, że na tym właśnie live'ie ktoś sobie zrobił konto z imieniem naszej nauczycielki, co nie?
I <laughs> normalnie spisał, co nie, bo to chyba od angielskiego, jeśli dobrze y, pamiętam. Pisał, że tam fajnie, że znalazłem twój kanał, coś takiego. I czy jakieś parę słów po angielsku może przetłumaczyć na przykład, nie? I znaczy, my na początku się zastanawialiśmy, czy to jest prank, czy nie. Bo to wyglądało dosyć legitnie, jak wtedy, jak byliśmy jeszcze młodsi. Ale no się okazało oczywiście, że to był prank. A sobie myśleliśmy, że nauczycielka znalazła konto mojego kolegi. No, ale...
Ja pierdzielę, no.
Dałem, ale dobra, idę życie.
Teraz muszę zrobić e, crafting. Eee, dobra.
Najlepiej by było w tym odcinku jeszcze tą wioskę znaleźć.
No właśnie przydałoby się. I też właśnie, nie dość, że trzeba znaleźć wioskę, to trzeba jeszcze znaleźć albo Trial Chambers, albo y, tego. Mm, Pillager Outpost, więc no. O, kolejne owieczki.
No.
Ja co mogę jeszcze sobie...
Też taka śmieszna sytuacja, że, że też, kurde, jak grałem sobie tam z jakimiś innymi kolegami, zagraliśmy normalnie taki serwer jakiś zrobiony tak po prostu, żeby sobie pograć na tam parę dni, to jak wtedy właśnie ja ci to wysyłałem, że byliśmy w lesie i biegałem sobie, gadaliśmy i znalazłem tego, e, mansion, tak, losowo.
Ja... No. Wow. Ja, ja nie wiem, ile ja mansion nie znalazłem już czasu.
Tylko
Dużo już czasu nie znalazłem mansion w Minecrafcie.
właśnie, ale tam też to jest tak dziwnie zrobione, bo tam jest strasznie, znaczy to w sumie właśnie ma tak być zrobione, że tam jest tyle pillagerów, ale tam było tyle pillagerów, że my sobie postawiliśmy specjalnie łóżko <laughs> obok mansion, y, żeby móc się tam wracać i cały czas ginęliśmy od tych pillagerów samych. Końcowo już wziąłem zapalniczkę, zacząłem podpalać to tam miejsce, gdzie są ci pillagerzy, żeby ich bardziej wybić. Końcowo to chyba zdobyliśmy dwa totemy nieśmiertelności yy, i coś tam jeszcze. Ale tak to był trochę słaby drop.
Ale właśnie, z rajdu też dostaniemy te y, totemy, a totemy, jak my gramy na hardcore, się bardzo, bardzo przydadzą. A żółwiki tutaj są. A dalej nie ma wioski.
Kurde, te, te biomy, te biomy się cały czas... O, żółwiki. Te biomy się w ogóle cały czas zmieniają. Raz jesteśmy na sawannie, raz jesteśmy na zwykłym biomie, raz jesteśmy na pustyni.
No tak, tak, tak cały czas.
Dziwnie.
Ale fajnie było, by znaleźć tego, świątynię pustynną. Stawiaj, stawiaj łódkę.
Aha, to myślałem, że to jest dalsza ten, a to jest jakaś wysepka tylko.
I tak, i tak, i, i tak dalej płyniemy. I, ta, i tak, i tak dalej. Stawiaj łódkę i tak dalej płyniemy. O! Co to jest? Okej. Skrzynka. Wędka z Curse of Vanishing. No, nie opłacało się trochę. Już się powoli robi noc. Yy...
No ale i tak będziemy płynąć. O.
O, już się zrespiły moby.
Dobra, to są świnki jakieś. O, widzę dżunglę, ja pierdzielę.
Jezu, te biomy to są naprawdę losowe.
No. Teraz chyba nam się najgorszy tutaj pojawił. Bo co, co tam możesz tak naprawdę znaleźć?
Mhm.
Tylko tą tą świątynię dżunglową. I, i ten, i...
No ale to i tak jest.
I pandy.
Nie wiem.
Właśnie możemy iść e, po skarb ze statku. Okej. Chodź tu.
O kurde. Ja tak nie zrobię chyba.
Okej.
Jezus.
Dobra, to już jest woda, potem na ciebie poczekam.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja czekam na ciebie teraz.
O Jezus. Dobra, chyba myślę, że musimy wypłynąć w jakąś długą podróż łódką, bo...
No, bo na razie ten odcinek jest jakiś nudny, ten odcinek jest tak szczerze.
No.
Ale spokojnie, to jest dopiero początek gierki, potem mm. będziemy się bić z jakimiś smokami, coś takiego, to chłopie wtedy dopiero będzie kontencik. No i znowu czterdziesta sawanna.
Tutaj jednak je- jedna była taka historia też. Yy, pamiętam, co nie? To było coś takiego właśnie, to było ostatnio, że byłem z kolegą w sklepie, co nie?
No.
Żeby sobie zrobić takie jakieś testy jakiegoś takiego jedzenia, co jeszcze nie jadliśmy, co nie? Co sp- sprawdziliśmy, co tam jest. Teraz coś tam wzięliśmy, jakieś takie słodycze, coś takiego, tego typu. I wzięliśmy sobie Miller Misia takiego.
No.
I to chyba Miller Miś właśnie o smaku tej dubajskiej czekolady, co nie?
No.
I normalnie pan w sklepie taki zdziwiony patrzy na to, jak kasuje i tak: Miller Miś dubajski? Taki...
No.
<laughs> Jeszcze się tak spojrzał na nas, jakbyśmy, jakbyśmy kurde sami to sprowadzili od, od siebie. Jeszcze później yy, tego. <laughs> Później jeszcze jak wracaliśmy, to przyszliśmy do tego domu, spróbowaliśmy te rzeczy i ten Miller Miś był najgorszy Miller Miś, jakiego piłem, naprawdę.
<laughs>
Nie, jakiś dziwny taki był. Ta dubajska czekolada jakaś dziwna chyba jest.
O, statek kolejny. O kurde, zaraz zdechnę.
Ja, dobra, chodź tu.
Marchewki i papier. I siano. Jestem. No i lecimy dalej, nie?
Ok. Właśnie z tym mam najbardziej pecha, że samo to, że Minecraft Hardcore to jest dosyć trudne, to jeszcze dostaliśmy tak słaby biom na początek, nie możemy znaleźć prawie co, nicze, jakby w ogóle nic nie możemy znaleźć.
No tak.
Wioski, y, jakiegoś villager, y, villager outpost, nie możemy żadnych takich rzeczy znaleźć.
No nie może, właśnie to jest problem.
Jakaś jest, przed, jakaś, pod nami jest jakaś kopalnia taka, znaczy kopalnia, jakiś krater, ale tam chyba nie będziemy schodzić.
No i teraz chyba będzie problem ze znalezieniem lądu nawet.
Eee... No właśnie, no. To ja wam to, ja wam to przyspie-, ja wam to, ja wam to przyspieszę, żebyście się nie nudzili aż tak.
Bo chyba jesteśmy na jakimś oceanie. Jak tak. To to będzie i tak przyspieszone pewnie bez dźwięku.
O, o, jest statek kolejny. Ile tych statków w ogóle jest?
O! No z tym to mam akurat szczęście z statkami.
No tak, już chyba trzeci jest. T N T dwa, co jest?
Mhm. Co?
No dwa T N T dostałem, zobacz co na nagrywce.
Jelo.
Mam już trzecią mapę, Jezus Maria.
Dobra. Trzy? Nie, to, to, to nawet dobrze.
Trzecia mapa już. No to będziemy szukać skarbów najwyżej w następnym odcinku.
Może, my może nie doceniamy tych, kurde, tego dropu. Może my mówimy, że taki trochę słaby drop na tym tej serwerze, a może to faktycznie będzie dobrze w przyszłości.
No, może to jest jakiś zwiastun czegoś dobrego teraz. Eee... Czy to jest czwarty statek? Co jest, chłopie?
Nie gadaj. Czwarty stat, nie, dobra.
I znowu... Eee...
Mhm.
Dobra, nie chcę mi się do kolejnej, do kolejnej skrzynki iść. Dobra.
Kurde, znowu.
To jest naprawdę, to jest... Mam teraz, nam teraz jest łatwiej znaleźć statek niż ląd. O kurde, sorry. Pójdźmy może spać szybko.
Znowu spać, mówisz?
Nie można na razie i tak, dobra.
Dobra. Śpimy.
Dobra.
Okej. O, dobra.
No i tyle było na tyle w tym odcinku, widzowie. Nie było jakoś dużo fajnych wydarzeń, było całkiem nudno, ale znaczy wiecie o co chodzi, no. To nie jest nasza wina, my tego nie ustawiamy, nie? Więc no. Następny odcinek, nie wiem kiedy będzie.
No właśnie.
Będziemy próbować ich wrzucać jak, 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 jak najregularniej. No, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć, więc no.
Dokładnie.
Nara.